Witajcie, moi drodzy. Na ostatnim filmie, po moim strasznie długim wstępie, udało nam się omówić komórkę zwierzęcą. Dzisiaj przyszedł czas na komórkę roślinną, a także komórkę bakteryjną i takie podsumowanie z porównaniem tych trzech rodzajów komórek. Zapraszam! Skoro już rozpoczęliśmy przygodę z komórką, czas ją kontynuować. Znacie już podstawy budowy. Zaprzyjaźnijmy się dzisiaj dokładniej z komórką roślinną, a także zaatakujmy temat porównania różnych typów komórek. Przypominajka. Komórka to najmniejsza strukturalna i funkcjonalna jednostka organizmów, zdolna do przeprowadzania wszystkich podstawowych procesów życiowych. Tych procesów jest 7. Odżywianie, oddychanie, wydalanie, wzrost, rozwój, reakcja na bodźce, ruch, rozmnażanie. Znamy kilka podstawowych typów komórek. Zatem mamy komórkę zwierzęcą, którą już znacie, komórkę bakteryjną, roślinną i grzybową. O grzybowej nie będę dziś opowiadał. Popatrzmy najpierw na roślinną. Mam taką propozycję. Zatrzymajcie na chwilę film i zróbcie szybką listę wszystkich składników komórki zwierzęcej, które pamiętacie. Przyda się to Wam do efektywnego uczenia się, gdyż większość tych składników się powtarza. Nie trzeba więc będzie uczyć się osobno składników komórki zwierzęcej, osobno roślinnej, a wystarczy nauczyć się zwierzęcej, a potem szukać różnic. Dobra, mała przerwa na przygotowanie listy. Ciekaw jestem, co przygotowaliście. Mamy tak. Błonę komórkową, jądro komórkowe, mitochondrium, wakuola, cytoplazma i cytozol. Dorzuciliśmy jeszcze siateczkę śródplazmatyczną, rybosomy i aparat Golgiego. A co tam znajdziemy w komórce roślinnej? Idźmy od zewnątrz i na dzień dobry mamy coś ciekawego. Otóż rośliny mają jeszcze sztywną ścianę komórkową na zewnątrz błony. Pamiętajcie proszę tylko, że komórka roślinna ma ścianę komórkową, a pod nią już znaną błonę komórkową. Nie zliczę, ile razy czytałem na uczniowskich pracach, że komórka zwierzęca ma błonę, a komórka roślinna ma ścianę. Zwierzęca ma błonę, a roślinna ma ścianę i błonę komórkową. Gdybyście kiedyś zapomnieli, jaka jest funkcja ściany komórkowej, to zastanówcie się nad nazwą. Nie bez przyczyny nazwano ten składnik ścianą. Twarda, nadaje kształt i chroni. Ot i funkcję ściany komórkowej za nami. Jak spojrzycie na komórkę roślinną, Mając w pamięci oczywiście tę zwierzęcą, rzuci się Wam w oko wakuola. Duża, rozpycha się w centrum komórki. Pamiętacie, u zwierząt było kilka małych. Funkcja wakuoli w komórce roślinnej to przede wszystkim utrzymywanie odpowiedniej ilości wody w komórce, ale także magazynowanie różnych substancji. Wiecie, to właśnie tu, w tej wielkiej, centralnej wakuoli, na przykład liść tytoniu gromadzi nikotynę, kawa gromadzi kofeinę, albo na przykład taki piękny barwnik, który nadaje kolor śliwkom. Jeśli chodzi o mitochondrium, tu nic się nie zmienia. Tak w roślinnej, jak i zwierzęcej jest to cały czas centrum energetyczne komórki, które przeprowadza oddychanie wewnątrzkomórkowe. Cytoplazma, tak jak poprzednio, składa się z cytozolu i organelli. Pamiętacie, że wyjątkiem jest tu jądro komórkowe, które nie wchodzi w skład cytoplazmy. Częścią cytoplazmy nie jest martwa ściana komórkowa. Dalej mamy siateczkę śródplazmatyczną z rybosomami, aparat Golgiego. To organelle, które pełnią w komórce roślinnej taką samą rolę jak w zwierzęcej, a więc biorą udział w tworzeniu białek. Wisienką na torcie jest chloroplast i zarazem jest tą trzecią różnicą. Super ciekawy składnik komórki. Otóż chloroplast jest zielony, a jest zielony, bo zawiera zielony barwnik nazywany chlorofilem. Pamiętajcie, chloroplast zawiera chlorofil i tenże chlorofil odpowiada za odżywianie się komórki. No i rodzi się pytanie, ale jak? Znaczy, ten chloroplast to ma chlorofil i jak on pomaga w tym odżywianiu? Ano ponieważ, drodzy uczniowie, to tu dzieje się jeden z najbardziej fascynujących procesów na tej planecie. Fotosynteza, tworzenie substancji organicznych, takich, którymi można się odżywiać, z wody i dwutlenku węgla. Nie będę teraz się nad tym rozwodził, na pewno zrobię o tym odcinek, ale już chciałbym zaznaczyć, żeby ta myśl o tym, że chloroplast jest źródłem pożywienia, już żeby w waszych głowach zakiełkowała. Jak widzicie, między komórką roślinną i zwierzęcą są trzy podstawowe różnice. Dwie z nich to nowe struktury u roślin, chloroplast i ściana komórkowa, a trzecia różnica to ta duża, centralnie położona wakuola w komórce roślinnej, zaś w zwierzęcej mieliśmy kilka małych wakuol, czasem zwanych wodniczkami. No i przejdźmy do komórki bakteryjnej. Zupełnie inna niż poznane do tej pory. Nie ma tu organelli. I wiecie co? Zanim jeszcze zacznę o niej tutaj gadać, zróbmy porządek w pojęciach.
Bo czasem mówię organelle, czasem składniki komórki, a to nie zawsze jest to samo. Organelle to pojęcie węższe i oznacza wszystkie składniki komórki, które są otoczone błoną i pełnią jakąś funkcję. I ja wiem, że to trochę wygląda jak czepianie się słówek, ale spójrzcie, takie mitochondrium, chloroplast, wakuola, jądro komórkowe, one wszystkie siedzą sobie w cytozolu i są od niego oddzielone błoną. Żeby było śmieszniej, ta błona ma bardzo, ale to bardzo podobną budowę do tej zewnętrznej błony komórkowej. Ale na przykład taki rybosom nie jest otoczony błoną. Zatem rybosom organellum nie jest. A teraz zagadka, na którą możecie odpowiedzieć w komentarzu. Czy błona komórkowa jest organellum komórkowym, czy nie jest? Dobra, ale miało być o komórce bakteryjnej, więc tak, komórka bakteryjna nie ma organelli, nie ma nawet jądra komórkowego, co jest jedną z fundamentalnych różnic między bakteryjną a tymi pozostałymi typami komórek. Zapytacie, ale skoro nie ma jądra komórkowego, to gdzie jest DNA? Ano jest, jest sobie luźno zanurzone w cytozolu i ma postać nici nieoddzielonej od reszty komórki. Ta nić zwana jest chromosomem bakteryjnym lub genoforem. Wewnątrz tej komórki znajdziemy też dobrze nam znane rybosomy. Mamy oczywiście błonę komórkową, dookoła niej jest jeszcze ściana komórkowa, a bywa, że i znajdziemy dodatkową warstwę, tak zwaną otoczkę śluzową. Ona zapobiega wysychaniu i ułatwia przyleganie do różnych powierzchni. Między innymi z tego powodu zasada 3 sekund nie działa. O jakiej zasadzie mowa? No wiesz, jak spadnie ci na ziemię pączek, drożdżówka, jakiś słodycz, to dmuchniesz, chuchniesz i powiesz sobie w głowie: dobra, nie leżało dłużej niż 3 sekundy, można zjeść. Pewnie, że można, ale miejmy świadomość, że bakterie z tej podłogi znalazły się na tym jedzeniu natychmiast. One nie czekały grzecznie 3 sekund, aż będą mogły się na tego pączusia wgramolić. Bywa też, że bakterie wyposażone są w rzęski umożliwiające ruch. Podsumujmy. Mamy 3 typy komórek. Roślinną, zwierzęcą, bakteryjną. W sumie jest jeszcze grzybowa, ale od Was nie wymaga się znajomości tej komórki. Jeśli ktoś jest bardziej zainteresowany, to zapraszam do doczytania o komórce grzybowej. Bardzo prosta, myślę, że znając te trzy, o których mówię, szybciutko opanujecie komórkę grzyba. Wracając.
Te trzy typy komórek różnią się między sobą. Komórka zwierzęca i roślinna są do siebie ciut bardziej podobne niż komórka bakteryjna, która jest kosmicznie różna od tych pozostałych. Zacznijmy od tej komórki bakteryjnej. Nie mamy organelli, a więc struktur otoczonych błoną wewnątrz komórki. Tak naprawdę komórka bakteryjna to, idąc od zewnątrz, otoczka śluzowa, ściana komórkowa, błona komórkowa. Pod błoną wewnątrz mamy cytozol, czyli tę galaretkę. W niej mamy nić DNA, czyli tak zwany chromosom bakteryjny. I dookoła mnóstwo rybosomów. Mogą występować struktury ułatwiające poruszanie się w postaci rzęsek. I to jest komórka bakteryjna. Jeśli chodzi o komórkę zwierzęcą i roślinną, no tutaj tych różnic w budowie znajdziemy takie trzy podstawowe. No pierwszą, najważniejszą różnicą jest obecność chloroplastów u roślin. Struktury, czy organelli otoczonej błoną, a właściwie dwiema błonami, która przeprowadza proces fotosyntezy, a ten zapewnia roślinie żywność. Mamy w komórkach roślinnych ścianę komórkową, coś co również było w komórce bakteryjnej, no ale w komórce zwierzęcej tego nie spotkamy. I wreszcie trzecia różnica, komórka roślinna ma najczęściej jedną wielką, centralnie położoną wakuolę, w której magazynowana jest woda i różne substancje w niej rozpuszczone. W komórce zwierzęcej wakuol, jeśli są, to są małe, jest ich więcej i pełnią trochę inne funkcje. Najczęściej pomagają w transporcie różnych substancji z aparatu Golgiego, na przykład białka, mogą też pomagać w trawieniu różnych substancji. Myślę, że rozumiecie, o co chodzi, a więc podstawowe różnice mamy ogarnięte. Jak zwykle podziękowania na koniec. Moi drodzy, dziękuję, że dobrnęliście do końca z tym filmem. Dziękuję moim patronom z Patronite, którzy dzielnie wspierają mnie i pomagają rozwijać ten kanał. I cóż, moi drodzy, udanego dnia i do następnego razu.